Everybody get your fucking hands up.
I jo, siemanko, z tej strony PimpekYT, a dzisiaj sobie gramy teraz znowu w Brawl Stars, ale teraz z kimś. Przywitaj się.
Siema, siema widzowie.
A jak się nazywał twój kanał?
A ja Wiktor.
Jak się nazywał twój kanał?
Nie pamiętasz. Wiktor. Przez V.
Wiktor przysłał, no. Dobra, dobra, zaczynamy rundkę. On na razie, mówiłem w tamtym odcinku, że on ma na razie mało pucharków, to mówiłem, że mu powbijamy pucharki.
No i zaczekaj, bo ja muszę sobie ustawić głos brawla.
No, ja mam wymutowanego. O, Max tu jest. Chodź mi pomóż.
No ja też tak mam.
Hop. Hop.
Tam słyszy trochę.
Dobra, już uciekła. Bierz tego PR Cubesa, ja ją będę gonił. Dobra, bierz go. Trzeba ją...
Chodź, chodź tu. Chodź tu.
Ona ma 5, uciekaj! No nie.
Nie!
Dobra, ja uciekam.
Ona jest...
Dobra, ja na razie uciekam.
Kurde, ja muszę sobie wziąć to.
Ona ma 9! Ja uciekam, bo ona ma 9. Mortisa to...
Stary, ej, tyle HP zabrałem, że ty masz szansę wiele. Wielkie.
Bully to z 10, chłopie. Uważaj, tu jest Bull z 10. Kurde, jego tu nie pokonamy. Dawaj go! Jest! Pokonałem go!
Pozbieraj, zbieraj. O kurde, ona tu jest, ona tu jest! Zbijaj ją. Ja ci specjalnie zginąłem, poświęciłem.
O nie!
Słabo.
No bo weź jakąś lepszą postać.
Stary, ja teraz będę miał skrzynkę, jak się nie mylę. Nie, już będę miał? No nie. Stary, trzech tych. No trzech tych żetonów mi brakuje. Trzech, trzech.
A co będziesz miał?
I będę miał małą skrzynkę. A później będę miał dużą skrzynkę i megaboxa.
No to damy... A jak i ma... A ty nie masz...
Zaczekaj, nie kurde. Dobra, dalej.
No to byś musiał mieć misję, żeby to szybko wbić. Dobra, bierz tą jedną...
Ale stary mi brakuje ten. Ale chodzi o to, jak ty tą małą skrzynkę teraz.
Bierz tą.
Myślałem, że już będzie. Kurde, ratuj! Patrz, kurde, atakuje mnie tą jedna.
Masz powerki, daję ci powerki, uciekaj. Dawaj, sklepiesz ją, proszę, proszę.
O kurde. Co na ekranie? Nic nie widzę, no kurde. O ja.
O nie, ma 900 HP. Dobra, i tak ją sklepałem. Niszcz to. Shelly z trzema.
A?
Dobra, masz? Uciekaj, bo tam jest Colt.
No nie, sklepali mnie, zabili mnie, dobra, uciekaj.
O, dzięki za speeda. Spokojnie, umiem grać brawla. Chłopie, ja mam 10.
Nie umiesz, ty nie rzucaj, ej, uciekaj! Kurde, nie rzucaj się tak na...
Kurde, ja go nie widziałem.
A to jest najgorsza mapa. Już masz skrzynkę małą?
Tak, bo to mi brakło trzech tych. Trzech, wiesz, tych.
No, ja wbijam się teraz.
Trzech, tylko trzech.
A ludzie, patrzcie, jakie mam fajne postacie.
O, jest. Uwaga.
Nic.
3, 2, 1. Nie, nie dropo nic. Kurde.
A ja bym chciał, żebyś takiego...
Ale teraz muszę sobie zmienić na Colta.
Ja bym chciał, żebyś, nie wiem, kogo dropnął. Nie wiem, El Primo. Masz go?
Nie mam El Prima. Teraz zaczekaj. Wie, ile mi jeszcze brakuje? Jeszcze mi brakuje, wiesz ilu? 25 pucharków. I mam kogo? Zaczekaj.
Bula.
Bull. No.
Bula, wiesz, gdzie weźmiesz Bula?
Co?
Na tą mapę weźmiesz Bula, bo Ból jest taki mocny na blisko i będziesz siedział w tych dużych krzakach i klepał każdego, kto wejdzie. Do krzaków.
No.
Ja idę do krzaków.
To jest zboże film.
No.
Zboże film.
Idź.
Pimpek.
Ja idę po tamto, ja idę po te dwie. Pomóż mi. Dobra. Ucieka! A! No nie.
D.
Dobra, ja ci pokażę, kogo masz wziąć. Ją.
Kogo?
Ją.
Zaczekaj. No kogo?
Rose.
Kogo?
Rosę.
No ty se jaja robisz.
Ona jest bardzo dobra do krzaków.
Stary, wiesz, ja jej nie cierpię, bo nie umiem nią grać.
A bo co?
No to właśnie ginę nią cały czas.
Nie, bo...
Ale nie cierpię nią grać, nie umiem. Czemu my się ciągle tu respimy?
Idź po te... Nie wiem. Ja nie wiem, czy nawet odpaliłem kamerkę, chyba nie.
Co?
Idź po tamtą jedną, po tamtą. Tamtą.
Ty masz Piper?
Piper? Nie.
Serio? Mój kolega dropnął z małej skrzynki.
Thank you! Jak się...
O, zabiłem jednego typa.
No nie, miałem 10... Dawaj, tam jest Tik, dawaj go, tam go z 7. Dawaj go! Dawaj go, czekaj na mnie z powerkami.
Jest!
Dobra, bierz powerki, bierz powera!
Zaczekaj! Kurde, wyłączył mi się cały ten.
No nie!
Co? Przecież ty się respiłeś.
Co ci się... Nie, jeszcze została jedna sekunda.
O kurde, a mi się akurat wyłączył ten. Brawl.
A jesteś już?
No jestem, spoko.
Ale wiesz co, wiesz jak ja zginąłem?
Jak?
Taki Tik ma ulta i ten ult do mnie przyszedł i mnie sklepał.
No ja też tak zginąłem.
Tikowym ultem. Ja zginąłem, bo ja sklepałem wszystkich, ale tikowy ult mnie sklepał. Ale gdyby to był
No. Ile twój odcineczek już trwa, mogę wiedzieć? Bo Barley jak tu przyszedł. Jasny gwint, bruk! Ból, ból, ból.
dopiero 7 minut.
Ból mnie zabił. Stary, a wiesz co jest lepsze od bóla na blisko?
Co?
El Primo!
A lubisz El Primo?
No jak? To zależy jaka mapa jest.
A kurde, ból na blisko.
Na piłkę go bardzo lubię.
No też, no tarczę dawaj, tarczę. Tarczę, bo zginiesz. I leci na buli. Dawaj po te perki. No nie. Ej, kolcik.
Dobra, ja... Kapciek! On jest pewien. Ja jestem na blisko, kurde!
Masz.
Ja nie żyję, ja już nie żyję. Dobra, żyję.
Tu jest ej, 50.
Ile pucharków? 4 pucharki.
Wiktor, ty nie umiesz zbytnio grać.
No bo mówię ci, że tą rosą nie umiem.
No to dawaj, byle jaką ulubioną postać sobie weź. Ja nie chcę, żebyś brał Rosy.
Przecież mówię się rosę brać.
Ej, Wiktor.
No.
Wiktor, wiesz co ja zrobiłem w tamtym odcinku?
No.
Podałem nazwę twojego klubu.
No ładnie.
I powiedziałem, żeby wchodzili. Jak ktoś to może zobaczy, to może będą wchodzić.
Nie wiem, zobaczymy.
A jak nie, no to się stworzy jakiś inny klub. Dobra, chodź.
O nie, każdy tu bierze Bulla.
A wiesz co ja chcę im zrobić?
Uciekaj, bo ja zginąłem. Co? A tam jest Bull z siedmioma, siedmioma, uciekaj!
Do Minecrafta? Ja chcę moim widzom, wiesz co zrobić?
Co?
Chcę by zabrać, zrobić im, nie wiem jak, ale zrobię pelerynki z napisem Wiktor.
Ale jak ty nie masz filmy, nie masz jak ich wysyłać.
A zobaczysz.
A to jak ty chcesz je zrobić?
Ale ja ich na razie nie robię, wiesz. No to nie wiem, to może. Może za rok zrobię.
A kto ci je będzie szył? Mama?
Zależy, czy widzowie będą chcieli, czy będą zostawiać suby.
Ja muszę się podleczyć.
Bo wiedziałem, że on tu jest, wiedziałem.
Uciekaj! Uciekaj!
64 HP. Nagle tak mi zostało 1 HP.
Już!
Będę sobie! Nie.
Bum!
Uważaj, uważaj, bo się dostałem. Dobra, pięknie.
Pięknie, pięknie.
Stary, ja nie umiem grać, to by się chyba coś pomyliło. O kurde.
Dałem ci...
Ale mam... Kurde, o kurde. O kurde. Jak Barley, kurde! Jeden.
Ha, ha, ha.
Halo?
Co?
Miałem 1 HP.
Widziałem, ale to było takie, ale i tak zginąłeś.
Ale nie, no bo mi się odrodziło i tam nie zabili. Ale miałem 1 HP, a mówię, że ja masz 1 HP, to jakieś tarcze są.
Nie.
Ja miałem 1 HP. Cyk, dzięki za grę. Jasny gwint! Ale rozumiesz? 1 HP. Miałeś kiedyś 1 HP.
No nie.
No to właśnie!
Ej, chłopie, mam równe 300 pucharków. Na max.
Masz 300?
No. Na max. Chłopie, ja mam na jednej postaci więcej pucharków niż ty masz w całej grze.
Dobra. Zdenerwowałem. Jeszcze mi brakuje. No nie! Nie! Jeszcze mi brakuje 9 pucharków i mam Bulla.
Co? A mi trochę brakuje i mam monety chyba tam. Albo punkt.
I nagle teraz mi wyszedł El Primo ten w tej dużej skrzynce.
<laughs>
Ty już otworzyłeś te dwa megaboxy?
Jakie dwa? A tamte, no.
No co mu pisać mi?
No, otworzyłem.
I co, dropa ci się jakaś postać?
No, jedna.
Jaka?
Lepsza niż legendy.
Jaka?
Ta jedna lepsza ranga niż legendy.
Czyli jaka? Jak się nazywa?
Gale.
Jak?
Gale. Ja!
Uciekaj, uciekaj.
Sklepałem go!
4 drużynki zostały.
No. Jedną my sklepali. Dobra, niszcz to. Ja idę po następne.
Ja też mam tylko jednego tego.
7.
O kurde, jeszcze zdążę.
No nie, ja zginąłem.
Zdążę to zebrać.
Dawaj, dawaj, nie. Nie, zginąłem. Tam Pam i Shelly mnie zabili. Stój, nie idź tam, nie idź tam. Dobra, idź już, idź, idź, bo się respię.
A ty zapomniałeś, że odcinek nagrywasz? Bo nic nie mówisz do widzów.
No wiem.
Nie, przegraliśmy.
A ile już odcinek trwa?
Nie wiem, sprawdź.
Dobra, 14 minut, no to pa, widzowie.
Jezu, dobijamy do 30.
Nie, bo później mi się 2 godziny będzie włączał.
Dobra, no co z tego.
Pa.
No to nara, widzowie.